Misja piąta, między młotem a kowadłem.
Ścigałeś uciekinierów jeszcze daleko na terytorium sąsiedniego hrabstwa, ale w końcu zgubiłeś trop w ciemnościach nocy. Tymczasem...
Rozbili pół tuzina moich patroli. Przecież to najazd na moje hrabstwo.
No proszę, nowy przeciwnik.
Co ja mam teraz począć?
Uspokój się, Depus. Wszyscy prawdziwi rebelianci, jakich widziała ta ziemia, już dawno pouciekali za siódme morze. Twoi ludzie chyba dadzą sobie radę z paroma zasmarkanymi banitami. Jedź ze mną zapolować na jelenie, to zapomnisz o wszelkich troskach.
Troskach. <laughs>
Ale oni są już tylko rzut kamieniem stąd. Przecież muszę coś zrobić.
No to wyślij tam niewielki oddział oblężniczy, który osłabi mury ich kryjówki.
Łatwo ci tak mówić.
Uspokój się. Zobaczysz, że gdy wrócimy z polowania, twój problem będzie należał już do przeszłości. Możesz mi zaufać.
Troszkę o wężu informacji.
Wąż był niegdyś rządcą jednej z najbogatszych prowincji w kraju. Żył dostatnio i w luksusach, obficie bogacąc się na podatkach, które ściągał z poddanych. Kiedy król usłyszał o jego niegodziwościach, wysłał go do jednej z nowych kolonii. W trakcie którejś z pierwszych walk wąż zmierzył się z twoim ojcem. W wyniku tego pojedynku stracił oko. Tego dnia wąż przyrzekł sobie, że nie spocznie, dopóki ścięte głowy wszystkich członków twojej rodziny nie zostaną nabite na pale przed jego zamczyskiem.
A, bla, bla, bla. Dobra, jedziemy.
Twoi zwiadowcy donoszą, że znalazłeś się w pułapce.
No i te same cele.
Nie masz dość zapasów, aby kontynuować marsz.
A, nie będziemy go słuchać, jedziemy dalej.
Wybierz miejsce na spichlerz.
A, już mamy tutaj naszą siedzibę postawioną. Gdzie mamy znak przede wszystkim, żebyśmy wiedzieli, z której strony się bronić. Tutaj, czyli będą szli z tej strony tu. No dobrze, to co, zaczynamy. Przede wszystkim zwolnimy czas. No to się można zemścić. Dobra, zaczniemy od produkcji drewna. Jedno tu, dwóch tu. Kurczę, to jest daleko przez ten brud przechodzić. I tu, dobra, mam jeszcze 74. No i tutaj mamy pszenicę. Kolejny rodzaj żywności. A zacznijmy od razu też produkować łuki. Dobra, teraz poczekamy na drwali. Tutaj mamy naszych łuczników jakichś początkowych.
Mój łuk będzie ci służył.
Wy tu sobie przejdźcie kawałek bliżej tego znaku.
Potrzeba drewna.
No wiem, wiem. Dobudujemy zaraz szybciutko sobie zbrojownię. Gdzie ten drwal zaginął? A, tu. Dobra. Mamy. Teraz dalej. Będziemy musieli postawić młyn.
Potrzebujemy więcej drewna.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Super. No, kurde, no. No i teraz wykorzystamy całe drewno. Nie, no nie możemy tak zrobić. Czy to jeszcze jacyś drwale? Nie, to jest kawał drogi. Kurde, balast, no. Tu może dostawmy.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Dobra, postawmy domek. Do roboty. Właśnie, wpadło nam pierwsza pszenica, którą musimy przerobić teraz na mąkę przez młyn. No a potem wypiec to jako bułki w piekarni, czy tam chleby. No to dwa pierwsze łuki, kurczę, trochę mamy mało, mało drewna.
Czekamy na rozkazy. Mój panie!
Dobra, tu na pewno musimy postawić... Kurde, musimy postawić, no, jakieś budowle obronne.
Jakieś polecenia?
Nie będziemy się bronić na samej trawie przecież płaskiej. Dobra.
Czekamy na rozkazy.
Już możemy tu posadzić łuczników. Tu, czy tu będzie nam... Kurczę, też jest trochę drzewek, przydałoby się paru drwali tu. Nie, nie będziemy z tego korzystać. Zamkniemy to tutaj sobie po prostu. Tyle. Nie będzie tu przejścia. Tu, tu, tu. Myślę, że tu jeszcze brama przy tym drugim przejściu przez rzekę. O, tak. No, w końcu nam się robią porządne zapasy tego drewna. Tu oczywiście dla drwali, no też by się przydała brama. Tylko jak ją tutaj teraz zmieścić? A, wejdzie spokojnie. Już nie wiem, czy potrzebnie to robię, ale
Niewielka grupa żołnierzy szczura zmierza w kierunku naszego zamku.
lepiej niech będzie.
Dobra, tu zostawimy przejście, żeby wyciął to drzewo. No i co? To myślę, że nie będą atakowali. Musieliby aż przechodzić tu naokoło. Ale te dwie bramy musimy bardzo silnie obstawić. Teraz może zajmiemy się trochę naszym chlebem. 2, 3. Myślę, że 4 piekarnie spokojnie wystarczą na początek.
Nadchodzą nawały! Czekamy na rozkazy. Tak? Ruszamy natychmiast.
Ilu ich tu jest? O, łucznicy, niedobrze.
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości. Wyruszamy.
Patrz, no, przeszli tam, przeszli tam, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Myślałem, że nie będą tam w ogóle szli. No dobrze, że padli i uciekli. Czyli będą tutaj się naokoło, będziemy musieli bardzo silnie obstawić tą bramę tutaj.
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył.
Dobra, tu już jest goło z drzewami, będziemy musieli chyba je brać stąd aż. Kurczę, no czyli będziemy musieli tu jakoś to przebudować trochę. Gdyby tak to tutaj wstawić w poziomie. Musiałbym usunąć tego drwala tu. A niech on pokroi to drzewo do końca. A niech na razie tak zostanie. Po prostu będziemy wzmacniali cały czas sukcesywnie tą bramę tutaj.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
No niedługo będziemy musieli też zwiększyć produkcję, bo kończy
Czekamy na rozkazy.
nam się powoli kasa.
Mój panie. Już tam zmierzamy.
No tutaj też są. Właśnie, to są drzewa. Dlaczego my tego tu nie wycinamy? Mamy tak blisko. Kto to tutaj kogo nosi? No, nieważne. Dobra. Dobra, myślę, że
Ludzie cię kochają, mój panie.
94.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Mamy pełno mąki 36. Myślę, że możemy jeszcze spokojnie dostawić z dwie piekarnie.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Ojej. Dobra.
Okej, tu już koleś wyciął nam. Wyciął nam. Kto to tak męczy? Oj, bałem się, że wytnę młyn. Dobra. Myślę, że teraz będziemy mogli tutaj wstawić spokojnie sobie bramę. Może ale to wygląda. Ale tak jak już wcześniej mówiłem, to nie ma wyglądać, to ma działać. No ale tu teraz nie wybudujemy nic z racji tego, ale to już chyba nam ogarnęło to, co? Dobra, wyczyśćmy sobie tu to i zamknijmy. O, myślę, że to wystarczy. Spokojnie. Teraz tylko dalej
Czekamy na rozkazy.
jechać z produkcją łuków, łuczników.
Jakieś polecenia? Ruszamy natychmiast.
Ojej.
Czekamy na rozkazy.
Zaznaczyłem wszystkich.
Tak?
Dobra, jaki to jest podział? 8 do 10.
Łucznicy w gotowości.
A myślę, że po 10 na razie wystarczy na każdą z bram łuczników. Mi się wydaje.
Wiadomość od szczura. Wkrótce będziesz się czołgał przede mną.
O!
Nie jesteś kimś, kto mógłby mnie pokonać.
Co? Oj, szczurek, szczurek. No i co, wycięli już tutaj wszystko? Teraz dwa i to poszło. Dobra. Co, jednak ja tu postawię bramę. Jakoś coś mi tutaj się wydaje.
Wojska szczura atakują.
No może nie teraz. O kurde.
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył. Mój panie.
No ejże, co on mi tutaj tak męczy? No, powiem wam, że...
Wróg został pokonany.
No pokonany, pokonany, ale...
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Tu na tej pierwszej przedniej bramie to zrobili ze mnie
Tak?
miazgę. No i skończyła nam się kasa.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Musimy powiększyć spichlerz. Nam się tutaj zaczyna robić ciasno. Mąki dalej przybywa.
Myślę, że musimy zbudować trzeci warsztat łuczniczy, tylko
Stan skarbca bez zmian, mój panie. Stan skarbca bez zmian, mój panie.
musimy trochę dokręcić podatki. Damy sobie spokój z tą chatą drwala. Tak samo z tą. Już też mam praktycznie czysto. No a niech.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Postawimy tu 5 chatek, niech sobie tutaj biegają z tym drewnem i tak nam nie jest już tak jakoś strasznie konieczny. Mamy duży zapas tego surowca.
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości.
No ale będziemy musieli cały czas produkować te łuki, bo myślę, że dobrym rozwiązaniem byłoby jeszcze postawienie wieżyczek ze dwóch tutaj.
Wyruszamy.
Też ładowanie tutaj w te wieżyczki łuczników. Jak wyglądamy z żarciem?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Kurczę, się mam 56, czyli jeszcze ze dwie.
Obiekt musi przylegać do istniejącego spichlerza.
Boże, spichlerz wziąłem. Nie. Nie piekarnię. No, myślę, że to
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył.
spokojnie damy z tym radę sobie.
Już tam zmierzamy.
Chociaż, o, jak lecą z drewnem, panowie. Już też widzę, że oni coraz dalej chodzą po to drewno niepotrzebnie. No i jakoś to działa. Jakoś to działa. Kaska leci. Łuki też się robią. Może jeszcze postawimy jeden, co? Jakoś tak, kurczę. Co, wyrzucimy te domki dwa.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Postawimy je tu. Słuchajcie, jeszcze dostawimy dwa warsztaty łucznicze. Robimy produkcję na skalę globalną.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, jeszcze dwa domki. Zwiększmy te podatki troszkę.
Ludzie cię kochają, mój panie. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
No nie przesadzaj. Cały czas przychodzi nam tutaj tej mąki, a wszystkie piekarnie pracują na maksa. Jeszcze dostawmy dwie.
Wiadomość od szczura. Przestraszony? Sławetne armie Duke'a de Puce zmiotą cię równie łatwo, jak ja odganiam muchę ze swojego ramienia.
Tak jak mówisz.
Czekamy na rozkazy. Mój panie! Ruszamy natychmiast.
Tutaj na wieżyczkę.
Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Wyruszamy.
Kolejnych dwóch tu. Ile my ich tu mamy już?
Tak?
26.
Wojska szczura atakują.
O kurwa, ale ich tu jest. Nawet ci inżynierowie będą robić katapulty.
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości.
No w dupę. Ło, ale się dzieje.
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył. Panie.
Na wieżę.
Jakieś polecenia?
A wyciął ich w ogóle, wyciął ich.
Odszukać cel. Czekamy na rozkazy. Celować spokojnie.
Co tu się dzieje? Ja pierdzielę.
Czekamy na rozkazy. Tak? Już tam zmierzamy. Łucznicy w gotowości. Strzały gotowe. Wrogowie w jest to zakowane. Będzie ci kierować strzał.
O w dupę.
Panie. Odszukać cel. Jakieś polecenia?
Ale wjechał, ty. No nie wiedziałem, że to aż tak będzie wyglądać. Mogłem wcześniej...
Obrońcy zamku trzymali się dzielnie.
Obroniłem się, ale mogłem wcześniej to wszystko tutaj działać z tymi łukami. Trochę mało było tych łuczników. Ale zwycięstwo to zwycięstwo, nie?
Wiadomość od szczura. Niech to! Moi głupi żołnierze nie potrafią, nie chcą, ach! Ci idioci nie wykonali mojego genialnego planu.
Tak, twojego genialnego planu. Jasne.
Zwycięstwo!
No, mamy zwycięstwo. Stracony jednostka aż 83%. Bardzo słaby wynik. No ale zwycięstwo się nie sądzi, nie? <laughs>
Udało ci się szczęśliwie przetrwać atak, a nawet przejąć władzę nad całym hrabstwem.
Bardzo szczęśliwie.
Pył bitewny nie zdążył jeszcze dobrze osiąść, kiedy otrzymałeś wiadomość, aby jak najszybciej wracać do dowództwa. Byłeś przekonany, że tym razem lordowie docenią twoje męstwo.
Na pewno. No, pierwsze przejęte hrabstwo od szczura. No i idziemy za ciosem.